Szanowni Państwo, Mama po Wielokroć to projekt bardzo bliski mojemu sercu. Z tej prostej przyczyny, że sama jestem mamą po wielokroć. Mama po wielokroć to również relacje po wielokroć i to jest coś, co jest najbardziej chyba ekscytujące w życiu rodzinnym, że relacji wraz z każdym dzieckiem przybywa i to bogactwo jest z dnia na dzień coraz większe. Mówi się, że małe dzieci, mały problem, duże dzieci, duży problem. Ja bym powiedziała, że małe dzieci to mniejsza frajda, duże dzieci, duża frajda. I to bogactwo relacji, które z każdym rokiem się pogłębia, jest czymś, czymś co najbardziej daje nam szczęście, szczęście osobiste, szczęście rodzinne. Dla młodych kobiet dzisiaj, które myślą o swojej przyszłości, o swojej karierze zawodowej czy rodzinnej, zawsze istnieje jakieś, jakiś dylemat. Myślę, że warto jest pokazywać wszystkie te sytuacje, w których można łączyć i szczęśliwe życie rodzinne, głębokie relacje z tym, co robimy w życiu zawodowym, bo sukces, również ten zawodowy, smakuje o wiele bardziej, jeżeli może być świętowany i dzielony w rodzinie. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję szczególnie wszystkim organizatorom, Państwu Figat z Fundacji Jednym Sercem za wspaniałą inicjatywę. Życzę owocnych obrad, przyjemnie spędzonego czasu, udanej soboty i wszystkiego dobrego.